Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Spokój i wdzięczność zamykają tydzień. Ryby. Wdzięczność zamyka tydzień. Nabierz zdrowy dystans do wydatków. Baran. Świętuj małe zwycięstwa. Byk. Zakończ tydzień wdzięcznością. Bliźnięta. Podsumuj lekcje i cele. Rak. Dziękuj za wsparcie. Lew. Odpocznij i nabierz sił. Panna. Poczuj wdzięczność za tydzień. Waga. Poczujesz wdzięczność za harmonię. Skorpion. Doceń proces przemian. Strzelec. Świętuj postęp i nową intencję. Koziorożec. Ciesz się wynikami. Wyznacz nowy cel. Wszechświat przemawia każdego dnia. Subskrybuj i nie przegap żadnego znaku.